Jak odświeżyć dane o abonamencie w InsERT G T? Tarcza widoczna w prawym górnym rogu aplikacji informuje o stanie abonamentu na ulepszenia. Posiadanie aktywnego abonamentu na ulepszenia daje dostęp do specjalnych funkcjonalności programu, między innymi takich jak aktualizacje parametrów podatkowych i kursów walut, pobieranie danych kontrahentów z GUS, czy możliwość generowania pliku J P K na potrzeby kontroli skarbowej. Jeżeli mimo aktywnego abonamentu na ulepszenia program komunikuje o jego braku lub wyświetla informację, że jego stan jest nieznany, należy z górnego menu Pomoc wybrać opcję Zarządzanie licencjami, a następnie kliknąć w odnośnik InsMail bądź na bieżąco. W wyświetlonym oknie należy wyrazić zgodę na korzystanie z usługi InsMail oraz zaakceptować regulamin usługi. Dzięki aktywnej usłudze InsMail uzyskujemy możliwość otrzymywania odpowiednich wiadomości informujących między innymi o dostępności nowszych wersji programu, nowych parametrach podatkowych czy kursach walut. Dzięki opcji Konfiguruj określić możemy zakres interesujących nas informacji. Po powrocie do okna zarządzania licencjami kliknąć należy w opcję Odśwież. Przy aktywnym połączeniu z internetem program odświeży informację o stanie abonamentu.